Przystępujemy do punktu szóstego, mianowicie rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały w sprawie zmniejszenia opłaty za wydanie nowego dowodu rejestracyjnego. I bardzo proszę zastępcę naczelnika Wydziału Komunikacji, panią Wiesławę Hajkowską, o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Projekt uchwały Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie zmniejszenia opłaty za wydanie nowego dowodu rejestracyjnego. I tu jest podstawa prawna. Zmniejsza się opłatę za wydanie nowego dowodu rejestracyjnego pojazdu osobom obowiązanym do ubiegania się o wydanie nowego dokumentu z uwagi na zmianę stanu faktycznego w zakresie adresu właściciela lub posiadacza pojazdu spowodowaną zmianami administracyjnymi. Zmiany administracyjne polegają na zmianie adresu położenia nieruchomości wraz ze zmianą dotychczasowych obowiązujących numerów porządkowych nieruchomości oraz nadania nazw ulicom. Zmniejszenie opłaty nie dotyczy przypadków, gdy wydanie nowych dokumentów spowodowane jest jeszcze jakąś inną zmianą w tym dokumencie lub utratą ważności tych dokumentów. Kwotę zmniejszonej opłaty w przypadku, o którym mówiłam wcześniej, ustala się na poziomie kosztów ponoszonych przez powiat tomaszowski, to jest 30 zł 81 groszy za wydanie nowego dowodu rejestracyjnego. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi powiatu i traci moc obowiązująca poprzednio uchwała Rady Powiatu z 2012 roku. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego.
Czy są pytania do pani naczelnik? Pan radny Węgrzynowski?
Panie Naczelnik, w uzasadnieniu do projektu uchwały artykuł tutaj mamy 79, tu mamy podane B, no tak.
78. Nie. Tak. Ale tak.
Ustawy Prawo o ruchu drogowym daje możliwość zmniejszenia opłaty bądź zwolnienia z opłaty za wydanie nowych dokumentów w sytuacji, gdy zmiana spowodowana została zmianami administracyjnymi.
Tak. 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 Tak.
Czyli ja rozumiem, że są to takie zmiany jakby niezależne od mieszkańca.
Tak, zgadza się. Niezależne od mieszkańca.
Proszę powiedzieć w takim przypadku, dlaczego mieszkaniec ma być poszkodowany? Dlatego, że zostały podjęte pewne decyzje administracyjne. Dlaczego nie poszliśmy w kierunku zwolnienia z tych osób z opłat administracyjnych? I proszę jeszcze powiedzieć ewentualnie, jaka jest skala takiej sytuacji w przeciągu powiedzmy roku, ile osób poddanych jest takiej opłacie.
Proszę pana, jeśli chodzi w ubiegłym roku, to były 2 dowody rejestracyjne i 15 praw jazdy. W tym roku mieliśmy około 10 dowodów rejestracyjnych.
Ja myślę, że to jest naprawdę nieduży uszczerbek dla finansów powiatu, a tutaj karamy ludzi za to, że ktoś podejmuje decyzje administracyjne, prawda? Karamy finansowymi.
Panie radny, ale chciałam jeszcze zaznaczyć, że nasz powiat za druki płaci. Taki druk kosztuje, znaczy w ogóle dowód rejestracyjny kosztuje 54 zł, a koszt ponoszony przez powiat to jest 30 zł 81 groszy.
No tak, ale co tu jest w tym przypadku winien mieszkaniec, proszę mi powiedzieć.
Ale to proszę pana, to myślę, że należałoby radnych, jeśli chodzi o urzędów gminy, pytać o to.
Gmina zmienia.
Gmina porządkuje sobie, tak, nie wiem, no, tak jest podjęte zarząd gminy.
To niech gmina weźmie obowiązek finansowania.
Panie radny, wiem, bo z innych powiatów, że w ogóle nie podejmują takich uchwał. Też mam takie informacje, że nie są podjęte i w ogóle nie są zwolnieni ludzie od żadnych opłat. Taką mam informację z innych powiatów.
No tak, ale my nie musimy bazować na tym, co przyjmują inne powiaty.
Ja rozumiem, tylko mówię, chciałam zaznaczyć, że inne powiaty w ogóle nie zmniejszają opłaty za takie dokumenty.
Czy są jeszcze pytania do pani naczelnik? Przystępujemy do głosowania. A jednak ma być opinia Komisji Budżetu Planowania.
Byłam na...
Bardzo proszę, pani Aniu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja Budżetu i Planowania Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę podnieść rękę. Kto jest za? 22 za. Kto się wstrzymał? 22 głosy za przyjęciem uchwały przy jednym głosie wstrzymującym. Dziękuję, panie naczelnik.
Dziękuję bardzo.
I jesteśmy w punkcie siódmym, mianowicie rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały w sprawie określenia zadań realizowanych przez powiat tomaszowski w 2013 roku w ramach rehabilitacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych oraz wysokości środków PFRON-u przeznaczonych na te zadania. Bardzo proszę pana dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, pana Andrzeja Więckowskiego o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado.
Mamy ustalony na ten rok limit środków na zadania na rzecz rehabilitacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych. W związku z tym, aby podjąć realizację tych zadań, należy w drodze uchwały określić, jakie zadania właśnie będziemy realizować i wysokość środków na poszczególne zadania. Z tego powodu przedkładam projekt uchwały, który za chwilę odczytam. Proszę Państwa, kwota przeznaczona dla powiatu tomaszowskiego na rok 2013 to kwota 3 070 142 zł. W tym środki przeznaczone na działalność warsztatów terapii zajęciowej w bieżącym roku to kwota 1 849 500 zł. Kwota przeznaczona na działalność warsztatów terapii jest właśnie kwotą przeznaczoną przez fundusz, w związku z tym nie podlega podziałowi. Kwota, która pozostaje do dyspozycji, to kwota 1 220 642 zł. I w wyniku uzgodnienia pomiędzy Powiatowym Urzędem Pracy, Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie, przy akceptacji Społecznej Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych i po zaakceptowaniu tego projektu przez Zarząd Powiatu proponuję, aby podział tych środków pomiędzy Urząd Pracy a Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie był następujący. 500 tysięcy złotych to byłaby kwota do dyspozycji na zadania na rzecz rehabilitacji zawodowej, czyli zadania realizowane przez Powiatowy Urząd Pracy. Kwota 720 tysięcy złotych byłaby to kwota do dyspozycji Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, co oznacza, że jest to kwota przeznaczona na rehabilitację społeczną osób niepełnosprawnych. Jeśli chodzi dalej o podział na poszczególne zadania w ramach obu tych obszarów rehabilitacji osób niepełnosprawnych, które propozycja tego podziału oczywiście propozycja tego podziału jest w załączniku do projektu uchwały. I tak, w ramach zadań realizowanych przez Urząd Pracy z kwoty 500 tysięcy złotych 255 tysięcy złotych przeznaczone byłoby na różne wydatki na rzecz osób fizycznych, w tym finansowanie wydatków na instrumenty lub usługi rynku pracy oraz na przyznawanie osobom niepełnosprawnym środków na rozpoczęcie działalności gospodarczej, rolniczej lub wniesienie wkładu do spółdzielni socjalnej. 140 tysięcy złotych to byłaby kwota przeznaczona na zwrot kosztów wyposażenia stanowisk pracy osoby niepełnosprawnej w przypadku podmiotów działających w sektorze finansów publicznych. Natomiast kwota 105 tysięcy złotych byłaby przeznaczona na zwrot kosztów wyposażenia stanowiska pracy osoby niepełnosprawnej w przypadku podmiotów działających w obszarze sektora finansów niepublicznych.
Jeśli chodzi o zadanie realizowane w ramach rehabilitacji społecznej, to propozycja podziału tych środków jest następująca. Kwota 40 tysięcy łącznie przeznaczona byłaby na zadania dotyczące organizacji imprez z zakresu sportu, kultury i rekreacji. W załączniku ta kwota jest rozbita na 6 tysięcy i 34 tysiące, też ze względu na obszar, w którym działają podmioty. 6 tysięcy jest dla podmiotów działających w obszarze sektora finansów publicznych, natomiast 34 dla organizacji społecznych. 76 tysięcy złotych przeznaczone byłoby na dofinansowanie uczestnictwa w turnusach rehabilitacyjnych, 204 tysiące na likwidację barier architektonicznych, a 400 642 zł na dofinansowanie zaopatrzenia w sprzęt rehabilitacyjny, przedmioty ortopedyczne i środki pomocnicze. Tak jak wspomniałem wcześniej, kwota 1 849 500 zł jest przeznaczona na działalność warsztatów terapii zajęciowej. Panie Przewodniczący, przeczytam teraz projekt uchwały.
Bardzo proszę.
Uchwała Rady Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim w sprawie określenia zadań realizowanych przez Powiat Tomaszowski w 2013 roku w ramach rehabilitacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych oraz wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych na te zadania. Na podstawie, tutaj następuje podstawa prawna, którą pozwolę sobie pominąć, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Na zadania z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych w 2013 roku Powiat Tomaszowski przeznacza środki PFRON w wysokości 3 070 142 zł. Paragraf drugi ustęp pierwszy. Na zadania z zakresu rehabilitacji zawodowej osób niepełnosprawnych przeznacza się kwotę 500 tysięcy złotych. Ustęp drugi. Zadania, o których mowa w ustępie pierwszym, realizuje Powiatowy Urząd Pracy w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf trzeci ustęp pierwszy. Na zadania z zakresu rehabilitacji społecznej osób niepełnosprawnych przeznacza się kwotę 2 570 142 zł. Ustęp drugi. Zadania, o których mowa w ustępie pierwszym, realizuje Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf czwarty. Szczegółowy podział środków, o których mowa w paragrafie pierwszym, określa plan finansowy będący załącznikiem do uchwały. Paragraf piąty. Koordynatorem w zakresie całości realizowanych zadań, o których mowa w uchwale, jest dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Tomaszowie Mazowieckim. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim. I paragraf siódmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę opinię Komisji Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych.
Komisja Zdrowia, Rodziny i Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. I poproszę opinię Komisji Budżetu i Planowania Gospodarczego.
Komisja Budżetu i Planowania Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych ma pytania do Pana Dyrektora? Kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionej uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Jednogłośnie 22 głosy za przyjęciem. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję.